Dobry numer, ja. Aha, aha, ja. Opalona pani tu przyleciała Saint-Tropez. Wiesz, co się u nas pali, wiesz, na co mamy ochotę. Robię to dla ziomali, co się znają na robocie. Robię jeepem safari, cały ujebany w błocie. Lecimy na bloku, lecimy też w radiach. Wysuszony rejon z narkotyków jak sawanna. Przyjemne spojrzenie w twoim oku, niezła jazda. Ale znowu się skończy to jak nieudana randka. Nigdy więcej w chuja mnie nie zrobi żadna szmata. Wiem, jak się obracać, siedzę w tym od mało lata. Było dużo śniegu, kiedy zjeżdżałem na nartach. Ona uzależniona ode mnie jak narkomanka. Jechałem do ciebie, wiozłem dziesięć G na majtach. Potem w ciasnym bloku, w małym lokum jedna wanna. Kocham cię bez szmalu i kiedy noszę go w wiadrach. I zawsze o tym myślę, kiedy jesteśmy na akcjach. Dobry numer, jak dobry towar. Zajebiste palenie pojawi się na ogrodach. Gruby numer, jak dobry towar. Buja się głowa, jak palimy na ogrodach. Dobry numer, jak dobry towar. Zajebiste palenie pojawi się na ogrodach. Gruby numer, jak dobry towar. Buja się głowa, jak palimy na ogrodach.
Okay. Nie ma żadnego ale, odpalam to cudo, oczy są pozamykane. Mnożą się tu pliki, suki są ciekawe. To co rośnie na tej ośce nie idzie na handel. Nigdy nie byłem skate'em, ale obczajają triki. Leci Tupac na Yamahach, palę, jestem busy. Fajny jazz, jeszcze fajniejsze figi. Ledwo wstałem, a już spadam, takie życie Hello Kitty. Moje oczy znowu są koloru bordo. Brudne interesy, duże dupy, będzie ostro. Nie interesuje mnie, czyją jesteś siostrą. Trzymaj język za zębami, jak wchodzi za mocno. Taryfą lecę, tu nie ma taryfy ulgowej. Jak nie wrócę szybko, no to dzwoń po pogotowie. Latam po parkietach, a ty chodzisz mi po głowie. To musi się stać, nie możesz temu zapobiec.
Dobry numer, jak dobry towar. Zajebiste palenie pojawi się na ogrodach. Gruby numer, jak dobry towar. Buja się głowa, jak palimy na ogrodach. Dobry numer, jak dobry towar. Zajebiste palenie pojawi się na ogrodach. Gruby numer, jak dobry towar. Buja się głowa, jak palimy na ogrodach.